Jeden z bardziej kolorowych pubów w Londynie, Churchill's Arms. No przede wszystkim słynie z tego, że jest pięknie ozdobione kwiatami, które dookoła są rozwieszone. Pub ten powstał w 1750 roku. Później w XVIII wieku dziadkowie Winstona Churchilla byli tutaj częstymi bywalcami. Stąd też po wojnie nadano nazwę temu pubowi, tak jak teraz obecnie ma, czyli Churchill's Arms. Na placu Trafalgar Square znajduje się najmniejszy posterunek w Wielkiej Brytanii. Powstał on w 20 latach ubiegłego wieku i mogło się w nim zmieścić jeden policjant lub dwóch więźniów. Także został on połączony liniami ze Scotland Yardem, więc kiedy coś się działo i podnosiło się słuchawkę, lampka u góry automatycznie błyszczała i było wiadomo, że coś się dzieje. Służył po to, żeby, tak jak dzisiejsze kamery CCTV, po to, żeby nadzorować mieszkańców, czy też różnego rodzaju manifestacje, które tutaj się odbywały. Zresztą miałem okazję przed chwilą też widzieć, że tutaj manifestacja dotycząca rasizmu miała miejsce. Dzisiaj w tym miejscu trzymane są przede wszystkim miotły, wiadra dla osób, które sprzątają teren placu Trafalgar Square.
Shoreditch, hipsterska dzielnica w Londynie. Jest to miejsce, gdzie można spotkać wiele galerii, pełno graffiti na budynkach, także tajemniczych kawiarenek oraz mnóstwo street marketów z jedzeniem, głównie hinduskim. A jest to dzielnica, która skupia w sobie społeczność z Bangladeszu.
Dzielnica Little Venice to jedna z najbogatszych rezydencyjnych dzielnic brytyjskiej stolicy. Pierzeja zadbanych jedno- lub dwupiętrowych domów rozciąga się bez końca wzdłuż kanału Grand Union, kontrastując z różnej wielkości barkami zacumowanymi przy brzegu na dłużej niż chwilę. Wszechobecne barki pełnią tu rolę mieszkalną i komercyjną. Część z nich jest przerobiona na oryginalne kawiarnie, restauracje z jedzeniem z różnych stron świata, a nawet na teatr.
Sky Garden, miejsce widokowe na budynki Fenchurch, a poza restauracjami, barami króluje tutaj przede wszystkim piękny ogród zaprojektowany przez urugwajskiego architekta. Zostały tutaj sprowadzone gatunki roślin z państw śródziemnomorskich oraz z południowej Afryki. Dostać się tutaj można za darmo, jednak trzeba szybciej wizytę swoją zabukować online. Takiej możliwości nie mamy. Znaczy mamy taką możliwość, żeby zobaczyć także panoramę miasta z budynku Shards, jednak tam już trzeba zapłacić. Dzielnica Notting Hill pełna jest uroczych, pastelowych kamieniczek, dookoła pełno kawiarenek, bardzo klimatycznych. Myślę, że te miejsce zachwyci naprawdę bardzo wielu. W samym centrum Londynu znajdziemy także Park Kyoto, który jest częścią Holland Park. Jest to park, który został fundowany przez mieszkańców miasta Kyoto w 1992 roku na znak przyjaźni polsko-japońskiej. A w ogrodzie dominują klony japońskie, także latarnie kamienne. Spotkać też często to można pawie spacerujące wokół stawu.
Brixton jest to miejsce, które miało duży artystyczny i kulturowy wpływ na cały świat. Tacy artyści jak David Bowie, zespół The Clash czy Adele uważali tę dzielnicę jako ich londyński dom. Znajdziemy tu charakterystyczne murale związane z afrykańską czy karaibską kulturą. Electric Avenue była jedną z pierwszych ulic, gdzie zostały zainstalowane elektryczne latarnie. Powstałe tu bloki są często mylone z więzieniem, a zostały zaprojektowane przez polską architektkę. W Pop Brixton znajdziemy kultowe bary i restauracje. Aby wejść do niektórych z nich, trzeba stać długo w kolejce.